Cześć, tutaj Moni i to jest kurs Taka Sytuacja, lekcja numer dwa. Tę część zrobiliśmy w zeszłym tygodniu, to już było. Dzisiaj coś nowego, zobacz, nowe słówka i nowe zwroty. Zaczniemy od tego zdania. Posłuchaj. Lubię tu mieszkać, ale kiedyś dobrze byłoby się przeprowadzić w spokojniejsze miejsce. Ale kiedyś dobrze byłoby. Tutaj spekulujemy. To jest hipotetyczne założenie. Kiedyś dobrze byłoby się przeprowadzić. To znaczy nie dzisiaj, nie jutro, ale w przyszłości. Lubię tu mieszkać, ale kiedyś dobrze byłoby kupić nowy dom. Lubię tu mieszkać, ale kiedyś dobrze byłoby wynająć nowe mieszkanie. Ok? Kiedyś dobrze byłoby, po angielsku, one day it would be good, it would be good to do something one day. Kiedyś dobrze byłoby się przeprowadzić, dobrze byłoby kupić, dobrze byłoby wynająć. Spokojniejsze miejsce, spokojny, spokojniejsza, spokojniejsze, spokojniejszy, e, czyli bardziej spokojny, trochę bardziej spokojny. Możemy powiedzieć, dobrze byłoby się przeprowadzić w spokojne miejsce. E, powiesz tak wtedy, e, kiedy nie mieszkasz w spokojnym miejscu i naprawdę chcesz mieszkać tam, gdzie jest ciszej. Lokalizacja nie jest idealna, ale na razie jest w porządku. Nie ma co narzekać. To jest powiedzenie, nie ma co narzekać. Po angielsku mówimy it's not worth complaining. Nie ma co narzekać. Na razie jest w porządku. Na razie jest ok. Lokalizacja nie jest idealna, ale na razie jest w porządku. Nie ma na co narzekać. Możesz powiedzieć, um, okolica nie jest idealna. Możesz powiedzieć, miejsce nie jest idealne, ale pamiętaj o przymiotniku. Miejsce idealne, okolica a idealna. Ok? Lokalizacja nie jest idealna, okolica nie jest idealna, ale na razie jest w porządku. Nie ma co narzekać.
Kolejne. Nie możemy się doczekać przeprowadzki. Tu jest koszmarnie. Szpital jest trzy godziny stąd, a jedyny sklep jest zwykle zamknięty. To jest ta najgorsza sytuacja. Kiedy ktoś mówi, nie mogę się doczekać przeprowadzki, to, to znaczy, że chce się przeprowadzić jak najszybciej. Chce się przeprowadzić jak najszybciej to możliwe. Nie mogę się doczekać przeprowadzki. Tutaj mamy nie możemy. Mamy tutaj plural. Dlaczego oni nie mogą doczekać się przeprowadzki? Bo mówią, że tam jest koszmarnie. Koszmarnie, okropnie. Tam jest po prostu źle. Jest daleko do szpitala. Zobacz, szpital jest trzy godziny stąd, a jedyny sklep, czyli wiemy, że tam jest tylko jeden sklep, jedyny sklep jest zwykle zamknięty. Więc powód, po angielsku mówimy the reason, powód, dla którego oni nie mogą doczekać się przeprowadzki albo oni nie mogą się doczekać przeprowadzki, jest taki, że szpital jest daleko, a jedyny sklep jest zwykle zamknięty. Zobacz. Oto słówka, przymiotniki, dokładnie mówiąc, które możesz użyć, którymi możesz się posłużyć, kiedy chcesz mówić o swoim miejscu albo mieście. Miasto o mieście. Moje miasto jest bardzo urokliwe, piękne. Bardzo urokliwe, picturesque po angielsku, interesujące, wspaniałe, ciche, wielokulturowe, ładne, zielone, tanie. Moje miasto jest urokliwe, ale uważaj, mieszkam w urokliwym mieście. Moje miasto jest interesujące, ale spróbuj, mieszkam w interesującym mieście. Moje miasto jest wspaniałe. Spróbuj, mieszkam we wspaniałym mieście. W wspaniałym trudno byłoby nam to wymówić, więc mówimy mieszkam we wspaniałym mieście. Miesz- mieszkam we wspaniałym mieście. Moje miasto jest bardzo ciche. Spróbuj, mieszkam W cichym mieście, w bardzo cichym mieście. Moje miasto jest bardzo wielokulturowe. Mieszkam w w wielokulturowym, we wielokulturowym mieście. Dobrze. Moje miasto jest bardzo ładne. Mieszkam w ładnym mieście, w bardzo ładnym mieście. Moje miasto jest bardzo zielone. Mieszkam w zielonym mieście. Moje miasto jest bardzo tanie. Mieszkam w tanim mieście. Możesz powiedzieć w, w wspaniałym, tak, ale będzie bardzo trudno, więc powiemy we wspaniałym, w wielokulturowym już jest e, łatwiej, więc możemy powiedzieć mieszkam w wielokulturowym, we wielokulturowym mieście, ale mieszkam we wspaniałym mieście. We wspaniałym mieście jest już trudniej. Mhm. Moje miasto jest bardzo zaniedbane. Mieszkam w bardzo zaniedbanym mieście. Moje miasto jest bardzo niebezpieczne, czyli mieszkam w bardzo niebezpiecznym mieście. Moje miasto jest bardzo dziwne. Mieszkam w bardzo dziwnym mieście. Moje miasto jest bardzo brudne. Mieszkam w bardzo brudnym mieście. I moje miasto jest bardzo drogie. Mieszkam w bardzo drogim mieście. Drogie, czyli wszystko kosztuje dość dużo. Brudne, nie jest czysto. Dziwne, hmm, trudno mi powiedzieć, jakie jest. E, nie jest normalne dla mnie. Niebezpieczne, e, może jest tam dużo rozbojów, dużo wypadków, a może nawet morderstw, kto wie. Jeśli miasto jest zaniedbane, to znaczy, że jest zwykle brudne, nie sprząta, um, nikt go nie sprząta, jest zaniedbane. Mhm. Myślę, że te słowa powinieneś już znać. Na etapie A dwa to nie są trudne słówka. Dzisiaj troszkę przećwiczyliśmy e, przypadki, tak? E, troszeczkę. E, jakie jest Twoje miasto? E, powiedz mi proszę w komentarzu, w jakim mieście mieszkasz? Um, w jakim mieście mieszkasz? Albo w jakiej okolicy mieszkasz?
Um, w jakim mieście, w jakiej okolicy. Kiedy wybierzesz słówko, jeśli wybierzesz słówko okolica, to uważaj, nasze przymiotniki będą mieć końcówkę, po angielsku the ending, końcówkę a. Moja okolica jest urokliwa, interesująca, wspaniała, cicha, wielokulturowa, ładna, zielona, tania. Mhm. Mieszkam w urokliwej okolicy, interesującej okolicy, wspaniałej, we wspaniałej okolicy. Znowu, mieszkam w wspaniałej, trudno, ale mieszkam w wielokulturowej już lepiej, ok? Mieszkam we wspaniałej okolicy, mieszkam w cichej okolicy, mieszkam w wielokulturowej okolicy, mieszkam w ładnej okolicy, mieszkam w zielonej okolicy, mieszkam w taniej okolicy. Spróbujmy razem. Mieszkam w zaniedbanej okolicy, mieszkam w niebezpiecznej okolicy, mieszkam w dziwnej okolicy, mieszkam w brudnej okolicy, mieszkam w drogiej okolicy. Drogie miasto w drogim mieście. Trudna, e, trudna jest to alternacja. Mieście, miasto w mieście, okolica w okolicy, miejsce w miejscu. Miejsce w miejscu. Mieszkam w dziwnym miejscu. Mieszkam w dziwnym miejscu, brudnym, drogim, zaniedbanym miejscu. Dobrze. Y, następnym razem będzie jeszcze trudniej. Następnym razem będziemy mieć coś dla, y, dla osób na poziomie A dwa, B jeden, czyli trochę, trochę trudniej. A ostatnia lekcja to będzie dialog na poziomie B jeden. Krótka, ale mam nadzieję treściwa i potrzebna lekcja. Jeśli podobał Ci się ten filmik, jeśli podobała Ci się ta lekcja, serdecznie poproszę o like i komentarz, w jakim mieście mieszkasz. Pięknie dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Pa!